Szanowni Państwo, Senat Rzeczypospolitej właśnie zakończył obrady poświęcone tak zwanej tarczy antykryzysowej proponowanej przez rząd. W dobie walki z pandemią koronawirusa ta ustawa ma fundamentalne znaczenie dla zmniejszenia negatywnych skutków gospodarczych, społecznych, zdrowotnych i socjalnych. Dotykają one rzesze pracowników i przedsiębiorców, rodziców opiekujących się dziećmi z powodu zamknięcia szkół, personelu medycznego oraz setek tysięcy Polek i Polaków. Obradowaliśmy jak najszybciej, mając świadomość, że straciliśmy dwa tygodnie. Senacki pakiet antykryzysowy, zawierający zbliżone propozycje, które przyjęliśmy trzynastego marca i niezwłocznie wysłaliśmy do Sejmu, nie był w Sejmie w ogóle rozpatrywany. Senatorowie uznali, że pilne obradowanie jest konieczne, aby tarcza antykryzysowa mogła wejść w życie jak najszybciej. Wobec wielu głosów krytycznych dotyczących jej obecnego kształtu, mimo działania pod presją czasu, postanowiliśmy wnieść kilka istotnych poprawek. Między innymi zagwarantują one ustawowe prawo do testów personelowi medycznemu, farmaceutom, wszystkim, których praca wymaga stykania się z wieloma ludźmi oraz zwykłym obywatelom, chcącym po prostu sprawdzić, czy nie są bezobjawowymi nosicielami wirusa. Zaproponowaliśmy, aby z przyznanych nam środków europejskich utworzyć dwudziestomiliardowy fundusz ratujący ochronę zdrowia przed zapaścią. Podnieśliśmy wiek dzieci, przy którym przysługuje zasiłek z powodu zamknięcia szkół, z ośmiu do dwunastu lat. Dla ratowania miejsc pracy między innymi wprowadziliśmy bardziej skuteczne formy wsparcia przedsiębiorców. Proponujemy, by w firmach, które ponoszą straty, państwo pokryło siedemdziesiąt pięć procent wysokości wynagrodzeń. Uchroni to pracowników przed głodowymi płacami i przed ryzykiem masowych zwolnień. W ustawach sejmowych znalazło się kilka kontrowersyjnych przepisów, które wywołały powszechny sprzeciw. W związku z tym wykreśliliśmy zmiany dotyczące kodeksu wyborczego oraz Rady Dialogu Społecznego. Senat stanął na stanowisku, że ustawy, które mają poprawić los naszych rodaków, nie mogą jednocześnie służyć do załatwiania doraźnych politycznych celów. W ten sposób niedoskonałą, żeby nie powiedzieć dziurawą tarczę przygotowaną przez rząd zamieniliśmy na lepszą i solidniejszą tamę, która będzie bardziej skuteczna w powstrzymywaniu negatywnych społecznych i ekonomicznych skutków pandemii.
Apelujemy do Sejmu, aby jak najszybciej przyjął poprawki Senatu tak, by prezydent mógł podpisać ustawy jeszcze w marcu. Później będziemy kontynuować nasze wysiłki i zgłaszać kolejne inicjatywy ustawodawcze, przynoszące jeszcze większą ulgę obywatelom w trudnych czasach epidemii. Szanowni Państwo, Senat Rzeczpospolitej w swej misji stanowienia dobrego prawa zawsze stoi i będzie stał na straży bezpieczeństwa zdrowotnego, ekonomicznego i socjalnego Polek i Polaków. W chwili pandemii jest ono zagrożone. Dlatego cały potencjał finansowy, intelektualny, organizacyjny i legislacyjny państwa powinien być jednoznacznie skoncentrowany na walce z tym strasznym wyzwaniem, które dotknęło nasz kraj i cały świat. To nie jest czas na prowadzenie kampanii wyborczej. To nie jest czas na organizowanie wyborów. Doświadczenie innych krajów pokazuje jednoznacznie, że zaangażowanie ponad trzystu tysięcy osób do komisji wyborczych i milionów głosujących w dobie koniecznej izolacji skończy się nowym wybuchem epidemii o trudnych do wyobrażenia konsekwencjach. Zróbmy wybory w spokojniejszych czasach, gdy nasze bezpieczeństwo zdrowotne będzie zagwarantowane, a pójście do lokalu wyborczego nie będzie igraniem ze zdrowiem i życiem. Apeluję o to jako marszałek Senatu, ale także, a nawet przede wszystkim jako lekarz. Nie róbmy tych wyborów. Razem zwyciężmy w walce z pandemią.